Oj widzowie, to jest ten dzień, to jest ta chwila. Wchodzimy w warsztat Stumble i tutaj w ulubionych mam mapeczki od was. No jeżeli ktoś nazwał mapę dla Abry, to czy ja muszę tłumaczyć, że trzeba w to zagrać? Tutaj kolejna mapeczka, kod Abra. No sprawdzimy to. Oczywiście mapek będzie więcej, mam tutaj mnóstwo kodów, ale zacznijmy od tego. No dobra, dla Abry. Jak wygląda ta mapeczka? Ej, wygląda mega przyjemnie. Znaczy, wiadomo, ja się będę na pewno bulwersował, ja się na pewno będę wkurzał, bo ja już widzę, co to jest za typ mapki. Oj, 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 kontrola kodu Abry. Czy ty kontynuujesz oglądanie tego filmu bez wpisania kodu Abra? Na końcu sklepu w Stumble Guys, wariacie, wejdź teraz i wpisz A, B, R, A. To są tylko cztery litery. A dzięki temu polski kod zyskuje na sile. I proszę, powiedz o tym swojemu znajomemu z góry. Mega dzięki. Kod Abra. Natomiast słuchajcie, wygląda mega fajnie na zasadzie, że jest ciekawie dopracowana. Tu słuchajcie, pod nami jest w ogóle trampolina. Nie wiem, czy ona jest kwestią jakiegoś błędu, czy nie, ale ja bardzo nie lubię tego. Bardzo nie lubię tego elementu i ktoś, kto to budował, chyba o tym doskonale wie. Ja po prostu nie wiem, gdzie mogę stawać, a gdzie nie mogę stawać, żeby tutaj, słuchajcie, nie odpaść, ale dobra, mamy to. Przeszliśmy chyba najgorsze, co, słuchajcie, mogło być. Teraz oczywiście tutaj sobie lecimy, jak szefy, słuchajcie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Liczę na to, że wariacie tutaj zrobiłeś checkpoint. Nie! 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 Uuu, mamy checkpoint! Szacunek, stary, szacunek. Dobra, to idę sobie... O kurde, ty, bo tutaj jest taka grawitacja trochę dość mocna. No okej, przechodzimy sobie w takim razie tutaj. Mamy... O chłopie. O chłopie. Ty se chyba jaja zrobiłeś! Jak ja się tutaj spaliłem? Ej, nie, serio, jak ja się tutaj spaliłem, to trochę nie wiem. Natomiast powiedz mi ktoś, co ja mam tutaj zrobić, bo ja bym poszedł, słuchajcie, a czy ja mogę zrobić sobie to, bo... A, czyli nie mo... No dobra, szacunek, szacunek. On przewidział, on przewidział, że ja będę cwaniakował. Dobrze zrobiłeś, wariacie, dobrze zrobiłeś, bo ja bym to, ja bym to przecwaniakował, znając mnie. No dobrze, stary, zrobiłeś, naprawdę szacunek. Dobra, jedziemy tak, okej, tutaj, tutaj właśnie tak wolę boczkiem, bo trochę się cykam. Okej, mamy trampoliniarza Jana. Dobrze, dobrze trafiony trampoliniarz Jan, dobrze. Tutaj zrobimy sobie tak i tutaj, słuchajcie, na barierkach, tak? Barierek oczywiście lubić nie lubimy, ale znamy i nie płaczemy. No i teraz się boję jednej rzeczy, że prawdopodobnie, słuchajcie, jedna z tych met jest fejkowa. Czy jeżeli zrobię tak, to słuchajcie, zobaczymy, gdzie wypadnie wyższa, słuchajcie, liczba. Tu była... Tu było, że niby dwadzieścia wypadło, że świeciło się dwadzieścia. Tutaj, aha, za, zawsze się świeci dwadzieścia, prawda? Dobra, to sprawdzimy, co będzie, słuchajcie, na górze. Patrzcie, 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 patrzcie. Robimy test. Lewa lub prawa. Teraz rzucamy za lewą. I która meta będzie miała, słuchajcie, większą liczbę? O kurde, o kurde, o kurde, czternaście, czternaście. A teraz prawa, słuchajcie. I prawa ma szesnaście. No to idziemy, słuchajcie, w prawą metę w takim razie. Idziemy tutaj.
Chłopie, naprawdę się nabrałem, naprawdę się nabrałem. Czemu ja się zawsze muszę na coś takiego nabierać? Niesamowite, niesamowite, ale wygrywamy i przechodzimy. Szacunek za prze... kozacką mapę. Widzowie, nie wiem czy wiecie, ale przez ostatnich kilka dni na w w w kropka abra kropka y t wyprzedały się niektóre rozmiary tych koszulek, ale je domówiliśmy, więc jeżeli chcecie zapolować właśnie na koszulkę Abra Team w kolorze turkusowym, to teraz się pospieszcie, bo znowu mogą się wyprzedać. Pamiętajcie, że do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis oraz dwie naklejki także z Afriko, a każdą paczkę wysyłamy już w szybciej niż jedną dobę. w w w kropka abra kropka y t. Pierwszy link w opisie. Dobrze, co nam tutaj dalej pokażecie? Gość zrobił fajną mapkę. Tutaj mamy kod Abra od I'm Noob. Tutaj mamy w ogóle nazwę bardzo dziwną. Dobra, od tego typa przed chwilą zagraliśmy, więc zagramy też, ale dawajcie teraz weźmiemy to. Kod Abra. Pierwsza mapa była rewelacyjna, zobaczmy jak będzie teraz, więc nie przewijaj tego filmu. Dobra, co to jest? O kurde. O kurde. Nie chcę mówić, że żałuję, że, że to włączyłem, ale ja już wiem, co tutaj się będzie działo. Wy chyba też doskonale widzicie, co tu się będzie działo, prawda widzowie? O kurde. O kurde. Robię se tarczę, ale słuchajcie, to mi się na niewiele zda, bo tutaj cały czas coś będzie, słuchajcie, na nas leciało. Ja cię kręcę i nie, ja nie mówię tego na zasadzie, że hejtuję, tylko po prostu jestem przerażony, co ja właśnie, słuchajcie, muszę przejść. Ej, ale bardzo ciekawy pomysł na mapkę, bardzo oryginalny moim zdaniem. I, i fajnie, że słuchajcie, coś ktoś takiego zrobił, ale ja nie wiem, czy to, słuchajcie, jest w ogóle do przejścia. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy i słuchajcie, jak będzie mega lipa, to wtedy, słuchajcie, dajemy tarczę, bo póki co, patrzcie, mogę lecieć i nic mnie teraz nie uderza. Dobra, jest git. O, dobra, tarcza. Oj, bałem się, bałem się, że tutaj, słuchajcie, zaraz coś w nas wleci, ale jeszcze, słuchajcie, jest git. Jeszcze jest, słuchajcie, całkiem cacy. Dobra, dobra, dobra. Jo! Yo, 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 przestraszyłem się, słuchajcie. Jak daleko mam? Ty! Przeszliśmy z pół mapy! Dawaj! Dawaj, chłopie! Dawaj, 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 jedziemy, jedziemy. Nie! Dawaj, unikam, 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 słuchajcie, fest, unikam na fest. Nie! Dobra, dawaj, nadrabiamy, nadrabiamy. Na... Nie! Kurde, im bliżej jesteśmy, tym wiecie, mam mniej... Yo! Mamy mniej cza... czasu na reakcję, rozumiecie co? Yy, nie? Dobra. Słuchajcie, muszę iść na środek, muszę ewidentnie iść na środek, bo jak mnie wywali, słuchajcie, na lewo czy prawo, to tu na pewno nie ma checkpointa, rozumiecie? Ja wtedy odpadnę, przekozacko odpadnę. Więc słuchajcie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie! Dobra. Dobra. Dobra, tu nam już nie powinno, słuchajcie, nic grozić, ale ja nie wiem, gdzie mam polecieć, słuchajcie. Naprawdę, nie wiem. Tutaj, tu mam po polecieć? Dobra, lecę tu. Nie! Nie! Nie teraz! Nie! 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 Nie w tym momencie, proszę, nie na spawn! Nie na spawn! Nie na spawn! Nie, bo to... To będzie gruba przesa...
Da. O kurde. O kurde. O kurde, przesada. Ja byłem już najdalej, jak tylko się dało, widzowie. Wy to widzieliście, że już dalej się nie dało być po prostu. O wow. No dobra, słuchajcie, nie wiem, jak my to zrobimy. Naprawdę nie wiem, ale lecimy znowu, słuchajcie. Ewidentnie, słuchajcie, lecimy znowu. Lecimy środeczkiem, żeby tu się, słuchajcie, nie wydarzyło nic złego. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. Ej, ja nawet, słuchajcie, nie mogę za bardzo się odzywać, bo inaczej, słuchajcie, to nie dam... Yo! Nie dam rady tego prze... O kurde, ale jaja, jak berety. Dobra, mm, full focus, słuchajcie. A może tą krawędzią jakbym szedł, to... Słuchajcie, a może to jest jakiś cheat właśnie? Nie, to nie jest żaden cheat, słuchajcie. Myślałem, że to może nam coś pomóc, ale słuchajcie, raczej nam pomóc nie pomoże. Dobra, tutaj, słuchajcie, na razie jest git, na razie jest git, na razie nic tutaj, słuchajcie, nie ma obok nas. Lecimy, lecimy, słuchaj. Dobra! Oj, tu mogłem, słuchajcie, mogłem oberwać, ale słuchajcie, jest git, dobra, jesteśmy, no jesteśmy w ponad połowie, słuchajcie, jesteśmy bliżej niż dalej. Dawaj, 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 nadrabiamy, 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 nadrabiamy. O kurde, ale ta mapa jest wkurzająca, ale, ale super jest ta mapa. Ja daję dziesięć na dziesięć, bo no, naprawdę fajny pomysł, fajnie się wkurzam. Ja wiem, że widzowie lub... Uff, jestem oazą spokoju. Lubię, jak się wkurzam. Dobra, robię se tarczę. Dobra, i dawaj, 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 dawaj. Teraz tak byśmy podeszli tak, to nie wywali nas, nie wywali nas. Dobra, tutaj przechodzę. Dobra. Dobra. Pał, pał. O! Mamy to! Mamy to, widzowie! Dobra, żeby tego nie zwarzywić. Robię se piłkę i teraz se piłką wskakuję. Oh, dziękuję! Ale szacunek, bo mapa naprawdę rewelacyjna. Dobra, to dawajcie. Zagramy sobie teraz jeszcze mapeczkę od tego karateka. Yy, wygraj i dojdź do mety. Abra, zagraj, please. No to zagram. No dobra, jak to wygląda? Ej, wygląda ciekawie. Znaczy, to może być wkurzająca mapka, ale powinniśmy sobie chyba z nią poradzić, co nie, widzowie? Damy radę, myślicie? O kurde, no kurde. Ja lubię takie dziwne mapki, w których kompletnie nie wiadomo, co mam zrobić. Ja widzę tą trampolinę, tylko jak ja mam, słuchajcie, tam do niej dotrzeć, żeby tutaj nie zostać wywalonym na orbitę? Dobra, dobra, dobra. Już bliżej się nie dało być, naprawdę. Ale spoko, mamy tutaj, słuchajcie, coś takiego. Okej, i teraz z trampoliny na trampolinę. No to co, ja se sczytuję, słuchajcie. Co mi szkodzi? Wiadomo, że se sczytuję. Okej. Tutaj, słuchajcie, pójdziemy sobie teraz tędy. Jak przetotalne szefy. Teraz pał. Dobra, okej. Udało nam się, słuchajcie, kawałeczek przejść. O kurde, o kurde. Ej, tutaj to nie jest aż takie S. Myślałem, że to będzie łatwiej, słuchajcie, się tak przedostać, ale dobra, mamy to, mamy to. Mamy tutaj, słuchajcie, kolejną trampolinkę i teraz tak, zrobimy sobie w takim razie tak. Okej. Okidoki. Dobra, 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 dobra. Tutaj już nie doskoczę, więc spacja, wiadomo, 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 wiadomo. I teraz, słuchajcie, znowu bym se sczytował z boku na bok, ale to jest też znowu trochę ryzykowne, więc słuchajcie, chyba od każdej trampoliny się odbijemy po prostu, wiecie co, dwa razy, bo zauważcie, że te trampoliny gość Super wyczuł, że nie, no, nie, nie dałby się rady. No, ledwo co, ledwo co ze spa... No to nie, nie, nie. To wolę się od każdej dwa razy odbić, żeby tutaj, wiecie, od krawędzi i wtedy, słuchajcie, na totalnym luziku. O, widzicie, o, widzicie, w ten sposób. Tutaj tak samo się, słuchajcie, odbijemy. Fajna, fajna, taka miła w miarę mapka, no. Ja lubię takie, o... Fajne mapki. Możesz sobie chociaż chwilę wychillować, no. Tak chociaż chwilkę. Okej, na tamto chyba nawet nie mam co skakać, tylko sobie pójdę na to. Tutaj sobie chyba pójdę na to. Tutaj z tego sobie skoczę tutaj bezpośrednio. Wiadomo, nawet już ten, okej, na luzie, na luzie, na luzie, na luzie. Robimy se tarczę, nie wiadomo z jakiego powodu, ale spoko. Uuu, uuu. Dobra, czy ja mam dosko... Kurde, ale nie doskoczyłbym tutaj na lewo? Mógłbym chyba, ale trochę się speniałem, słuchajcie, więc zrobimy tak, zrobimy tak. Tutaj, słuchajcie, wiadomo, ten ukosik. No i teraz to już na totalnym lajcie, więc spoko. I czy ja mam, słuchajcie, podsko... Bo tam jest takie, takie różowe. Ja nie wiem, czy mam coś, słuchajcie, z tym w ogóle robić, czy raczej nie. Chyba nie. Tam po prostu chyba coś się wariacikowi zbagowało, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, pał, pał, robimy tutaj taki skrócik, let's go. Dobra, i teraz tak, co tutaj się, słuchajcie, takiego dzieje? Czy ja mogę zrobić na przykład coś takiego? O, mogę. Dobra, nice, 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 nice. Wiecie, jak to wygląda? Jak taki skatepark trochę, co nie? Serio, trochę jak taki skatepark. Fajne, fajne. Naprawdę, słuchajcie, całkiem fajnie to wyszło. Tutaj, słuchajcie, jak my mamy to zrobić? Czy jestem w stanie podskoczyć tak? O, jestem w stanie. Okej. Ej, to to jest... Ale fajne! Mega kozackie i takie satysfakcjonujące to było. Ej, szacunek, szacunek, szacunek. Serio, mega kozackie, mega kozackie. Dobra, tutaj słuchajcie, oj, a widzę, że chyba ktoś się mnie naoglądał, bo ja lubię bardzo, słuchajcie, takie trampoliny, które są zrobione z tych odbijaczy z Icy Heights, co nie? O kurde, tylko że je, je jest tutaj, słuchajcie, stosunkowo ciężko wyczuć. No, to muszę przyznać, że tak. <gasps> Nie! O tym mówiłem. Błagam. Błagam, żeby to był gdzieś blisko checkpoint, bo inaczej to naprawdę... O kurde, nie, to będę miał mega, mega przypał będę miał. Błagam, błagam, checkpoint, stary, checkpoint. Ciebie chyba pogrzało, stary, że tu jest checkpoint. O stary. O stary. O stary, tu jest naprawdę... Ale mnie strollowałeś teraz! O kurde, przecież to jest... To jest kosmicznie daleko! Oj, to ja nie wiem, czy słuchajcie, nam się uda to przejść niestety. No nie jestem pewien, słuchajcie. Nie jestem pewien, czy my w ogóle zdążymy to przejść, bo e, ja nie wiem, czy to jest błąd, stary, ale ty chyba chciałeś dać bliżej checkpoint, co nie? No nie wydaje mi się, że chciałeś tak dać, no bo patrz, jak to jest kawał drogi, co nie? O stary, o stary. Wiesz, o co chodzi, ja tam nie mam nic przeciwko, tylko bardziej chodzi mi o to, że ja się nie wyrobię. Ja się nie wyrobię, żeby to przejść, bo e, podejrzewam, że tam mogę jeszcze sfailować raz. O, yo, stary, no nie możesz mi tak robić, nie możesz mi tak robić, bo ja chcę to przejść. Naprawdę, mapka jest przekozacka. Ja muszę ją przejść, wariacie. No. Dobra. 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 Dobra, to robimy to w takim razie jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra. Jesteśmy naprawdę blisko mety. I stary, damy radę, co nie? Teraz musimy dać radę. Dobra. Okej. Okej, okej, okej. Wielki fokus, wielki fokus, wielki fokus. Dobra.
Dobra, okej. Dobra, spoko. No to powinno się, słuchajcie, udać. Powinno. Dobra. Okej. Okej. I co teraz niby? Ty, co niby teraz? Co ja niby mam tutaj zrobić? Ty, bo gdzie jest ta meta? Aha, dobra, robimy tak? Okej. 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 Dobra, mega się bałem, że tego nie przejdę, ale mamy... O stary, fajna mapka i powiem, że ten brak checkpointa tylko narobił mi stresu, co jest jeszcze bardziej super, bo miałem taką adrenalinkę. Szacunek. Dobra, K F X, K K Z, K Z, N F J J, X J F, J D K. Wiadomo, że gość po prostu dał byle jakie e, literki i jakby wiecie, co mnie trochę martwi, że jeżeli gość tak podpisał swoją mapę, to boję się, że to będzie straszny scam roku. Ale żeby nie było, mogę się mylić. Okej. No jest to mapa na zasadzie scamu roku. No jest to mapa na zasadzie, że nie wiadomo po co on ją stworzył, ale liczę na to, że będziemy się tutaj dobrze bawić, bo ja lubię takie bekowe mapki. A e, powiem szczerze, że taki podpis tym bardziej, słuchajcie, pasuje, bo to jest nie do przejścia, jakby to jest typowa mapka, której się, słuchajcie, przejść po prostu, kurde, tutaj łatwo nie da i to będzie walka, słuchajcie, to będzie wieczna walka, ale ogarniemy, słuchajcie, ogarniemy i będzie śmiesznie, właśnie fajnie, nawet całkiem fajnie moim zdaniem, serio, fajnie. Dobra, tutaj, słuchajcie, mamy trampolinkę, okej. Okej, wskakujemy sobie, oj, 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 to mi nie wyszło, to mi akurat nie wyszło. Dobra, tutaj tak, tutaj tak, okej, okej, okej. Fajna mapka, serio, taka na zasadzie, że nie wiem po co stary ją zrobiłeś, ale... Ale mi się podoba, mi się słuchaj naprawdę podoba nawet, no. Ale beka, co to jest, to miało mnie... Dobra, sprawdzę to. To miało mnie wrzucić, wiadomo, miało mnie wrzucić, wiem, wiem. Ale nie dałem się tak łatwo nabrać. Okej, tutaj słuchajcie, o, ale to ciężko jest przepchnąć w ogóle. Dobra. Dobra, robię się na piłkę, żeby mnie tutaj nie zepchnęło. O, żyję. Dobra. O kurde. O kurde. O kurde. Co ja mogę... Co? Co ja... Ej, nie bardzo wiem, słuchajcie, co mogę tutaj zrobić. Dobra, polecę sobie tak. Dobra, teraz na piłę się zmieniam. Okej, mamy to. Kawałek chociaż mamy. Dobra. O kurde, o kurde, co to jest? Co to jest? Co to jest? W czym ja właśnie jestem? To mnie samo wepchnęło w me... Patrz to! Patrz to! Nic nie robię. Nice! Mega kozacka mapa. P N G gitara. Super mapa. Wielka góra. Wiemy, że ten koleś robi porąbane rzeczy. O kurde, co to jest? O stary. O stary. Czy to jest w ogóle do przejścia? Ja cię kręcę. Dlaczego wiemy, że słuchajcie, ten gość robi porąbane rzeczy? Dlatego, że jego mapka, słuchajcie, była w popularnych. Ona była, słuchajcie, w popularnych. To znaczy, że naprawdę ludzie musieli w nią tam grubo pograć. Naprawdę. O kurde. O kurde, to się da tak w ogóle zrobić? O wow. Ej, nigdy nie widziałem czegoś takiego. Nigdy. I bardzo mi się to, stary, podoba.
Bardzo mi się to podoba, co tutaj zrobiłeś. Ej, niesamowite. Ej, to jest przekozackie. To jest przekozacki element, który na pewno myślę, że w ogóle warto jakby przekazać twórcom gry, żeby oni zrobili coś takiego, jakby, żeby oni tego po prostu użyli. No nie, w jakiejś swojej mapce, ale jaja. Ej, ale ty to przekozacko, stary, zrobiłeś, naprawdę. No giga szacun. Tylko pytanie, gdzie jest checkpoint? Bo jak tutaj nie będzie checkpointa, to... Oj, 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 oj. Chyba się pokłócimy, wariacie. Chyba że to może być checkpoint, to może być checkpoint, ale... Nie no, przyznajcie, że on robi świetną, świetną robotę, robi ten koleś, naprawdę. Jakie ładne są te mapki, ja cię kręcę. O kurde, o kurde, tutaj zwarzywiłem. Dobra, polecimy sobie znowu. Dobra, mam, mam na to, słuchajcie, plan. Mam na to plan. Dobra, to się przekręci, wiadomo. Dawaj, przekręcaj, dobra, wiadomo, przekręcaj. Mm, okej, okej. I tutaj trampoliniarz Jan. Okej. O kurde. Dobra, ale to było trudne. Ej, dobra, mapka krótka, faktycznie, ale ty zastosowałeś takie rzeczy, kurde, niekonwencjonalne. Wow, mega szacun.